Wy, mordy moje, to i Hunter Bright i witam was w kolejnej mapce od widza. Dzisiaj autorem mapy jest Gaming Bunny. Słuchajcie, mam do was ogromne prośby, naprawdę przeogromne. Słuchajcie, jeżeli robicie te mapki, tak ja cały czas wiem, że powtarzam się i że to jest już nudne, ale jeżeli nie słuchacie, to będę tak cały czas powtarzał. Piszcie mi wersję mapy, nie róbcie jakichś dziwnych map, gdzie po prostu ja idę i nie rozumiem, o co chodzi. Jakieś, jak naprawdę dostaję tak dziwne mapy, tak niedopracowane, ludzie, usiądźcie i zróbcie te mapy porządnie. I jeszcze jedna sprawa. Proszę, żebyście wysyłali mi je na maila, a nie na fanpage'a, ponieważ na mailu mam wszystkie mapy i ja sobie to jako wiadomości nieodczytane daję i wtedy sobie sprawdzam po kolei te mapy, czy można naprawdę na nich zagrać. Bo naprawdę tyle map, co ja już odrzuciłem. Błagam, skupcie się na tym, napiszcie mi w mailu wersję, jebana wersja Minecrafta. Nie wiecie, jakie to jest ułatwienie. Latam po tych wersjach, kurwa, i sprawdzam później, czy ta działa, czy ta, a to, a tamto, a sram to. Błagam, ułatwcie mi zadanie, naprawdę, i będę wdzięczny. Okej, zasady. Tutaj mamy tak, autor Gaming Bunny, tak, tu jest mapa dla naszego Huntera. Graj na... A, tutaj zapomniałem, czekajcie, bo miałem właśnie przez... Game mode 0, po 10-11 minut, tryb peaceful, jest, start, idziemy. Poziom pierwszy, end parkour. Co my tu mamy? Tu jest parkour, parkour. Dobra. No i takie parkury to ja lubię, panie. Proste. Na szybko, tylko... Co ja mam teraz zrobić? Czekaj, bo ja chyba... A cwania, a ty cwana bestyjoty. No, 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 no. <laughs> Dobra, dobra, będę wiedział, że złote bloki coś oznaczają. W porządku, w porządku. Dobra, i będzie działało? No jak nie działa, jak działa, kurde. A, i dam wam jeszcze taką podpowiedź, nie? Patrzcie. Game rule, keep inventory. Zróbcie to za każdym razem. Zróbcie. Bo nie będą mi wypadały wtedy itemy. Mini dropper, co to jest? Dobra, tutaj. Chlast. Poziom trzeci, poszukiwacz. O, proszę bardzo. O co chodzi? Po prostu pogrzeb w piasku i znajdź wyjście. Błagam. <laughs> Ludzie, naprawdę. Czy was ktoś normalnie popędza? O, znalazłem wyjście. To nie było jakoś, tak powiem szczerze, szczególnie <laughs> ciężkie, żeby znaleźć to wyjście. Naprawdę was nikt nie popędza, żebyście wyrobili. To nie jest tak, że ktoś nad wami, że ja nad wami stoję i mówię, ludzie, szybko róbcie. Zrób diamentowy kilof i zniszcz obsydian. Dobra. Tu widzę, że to jest takie troszeczkę odwołanie do mapki, która już była. Ale spoko, jak najbardziej. Taka mapka adventure jak najbardziej jest spoko. Dobra, troszeczkę drewna mam. I teraz tak, tutaj mam ogólnie 3 żelaza, jedną... Dobra. Najpierw to.
Mamy crafting table. W crafting table chcę sobie zrobić to. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. To już sobie od razu wykopię na kifola. Dobra, jest 11. I teraz tak, tutaj robimy kamiennego kifola. Tutaj sobie robię jeszcze patyczki i robię z tego oczywiście crafting table. Znaczy to sobie zrobiłem, o. Dobra, i teraz tak. Żelazo sobie pierwsze dam już szybko na przepalenie, żeby się przepalało. Tutaj sobie biorę od razu pstryk, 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 żeby mi się przepalała cała reszta. No i zaraz będziemy wykopywali tego diaksa tutaj. I zrobimy sobie szybciutko, ale w ogóle fajnie, śmiesznie zrobiony pokoik. Taki niby prosty, a jednak coś sobie ma, kurde. Tu są takie chmurki, tu mamy takie jakby słoneczko, chmurki, chmurki. Normalnie, fajnie, fajnie zrobiony, podoba mi się. Dobra, to teraz tak, tutaj bierzemy sobie szybciutko, robimy żelazny kifol. Proszę bardzo. I tym żelaznym kifolem wykopujemy diamondsy. I szybciutko sobie robię diamentowy kilof. <laughs> Przekopuję się przez obsydian, hej. Dawaj, dawaj. Dobra, jest pierwsze. A tam jest quiz, o mój Boże. Albo nie wiem, jeżeli już tam nie robicie, znaczy jeżeli nie potraficie, ile było kordów, kolorów na droperze. O cholera. Wydaje mi się, że 3 były kolory. No dobra, próbujmy. Aha, nie ma 3. To było 4. Nie. 9 też nie. 0, 7, 5. 5 było, dobra. Dla kogo jest ta mapa? Święty KLJ. To dla mnie jest. Jest, dobrze. Dziękuję za przejście mojej mapy. Proszę bardzo, 5 minut tak naprawdę. Króciutka mapka. Ale niech będzie ta mapka. A taki krótki odcinek też od czasu do czasu wam się należy. Taki na szybko. To był taki odcinek, dobra, spoko, jak najbardziej, tak szanuję. Króciutka mapka, spoko, spoko może być. No i dobra. Także słuchajcie, mordeczki, serdeczne arigato za to, że się zaobejrzeli. I też jeszcze jedna prośba, bo tutaj też taki ten, tak na szybko od razu powiem. Jak wszedłem na tę mapę, stałem gdzieś tutaj na tym. Wyglądało to, że, czekajcie, żeby was nie skłamać.
Wyglądało to, że się zrespiłem gdzieś o tu. I ja nie wiedziałem, o co chodzi. I tak się domyśliłem, że to tutaj musi być. Także też was proszę, żebyście na pewno sprawdzali, gdzie dokładnie ja się mam zespawnić. Sprawdźcie dokładnie te mapy, przejdźcie je nawet kurwa 1000 razy, jeżeli trzeba będzie, tylko żebyście mieli pewność, że ta mapka jest skończona, dobrze zrobiona, że jak ja się zaloguję na tę mapkę, to nie będę miał żadnych problemów z niczym, dobra? I będę wtedy ogromnie wdzięczny. Także mordeczki, jeszcze raz dziękuję i widzimy się w kolejnej mapce od was w tym tygodniu. I nie zapomnijcie o tym, żeby wysyłać na maila mrhunterbrigd@gmail.com. Jak wejdziecie sobie na mój kanał w informacje, tam macie podanego maila. Także nie zapomnijcie o tym. Ogromna, ogromna prośba do was. No i dobra, także dzięki śliczne za mapkę. Widzimy się w kolejnej w tym tygodniu, jeszcze nie wiem kiedy, ale będzie. Do następnego i trzymajcie się, yo!